Trzeba przyznać, że budowla wygląda naprawdę wyśmienicie. Pewien pastor w stanie Kentucky postanowił ją zbudować. I od niedługiego czasu można już ją odwiedzać. Najpierw patrzę na zewnątrz, zaraz wejdziemy do środka. Uuu, zbliża się deszcz, więc w sam raz tutaj się pojawiliśmy. Rozpoczęła się burza i ogromny deszcz. W Arce Noego popłoch. Dwoje zwierząt z każdego gatunku. Są również dinozaury. Rufa Arki.
But that was after years of designing, collecting supplies, and preparing the site. Local flood? Huh. Who told you that? God said he was going.
Oczywiście wyjście z Arki Noego jest przez sklepik. A na końcu sklepiku do kupienia co? Parasol. <laughs>